Wybierz fryzurę odpowiednią do kształtu Twojej twarzy. 4 wskazówki, po których natychmiast pójdziesz do fryzjera. Chcesz zmienić swój wizerunek, ale nie wiesz, którą fryzurę wybrać, która podkreśla Twoją osobowość? Nowa fryzura może całkowicie zmienić Twój wygląd, dlatego bardzo ważne jest, aby wybrać tę, w której Ci najlepiej. Pamiętaj, że należy wziąć pod uwagę rodzaj włosów, a także kształt twarzy. W tym filmie dowiesz się, jak dokonać właściwego wyboru. Ale zanim zaczniemy, nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału. Jaką wybrać fryzurę, jeśli masz twarz o kształcie prostokąta? Jeśli masz prostokątny kształt twarzy, a czoło i kości policzkowe mają ostre i wyraźne granice, to wybierz fryzurę nieprzekraczającą linii podbródka lub krótką fryzurę pixie podkreślającą Twoje zalety i wizualnie zmniejszającą wyraźne kości policzkowe. Możesz również wybrać krótką fryzurę w stylu bob z asymetryczną grzywką. Bardzo proste i gęste grzywki mają zdolność podkreślania wyraźnej linii kości policzkowych, ale nieco krótsza grzywka z jednej strony rozmyje zbyt proste i wyraźne linie twarzy. To proste, prawda? Jeśli nadal nie jesteś zdecydowana, aby pożegnać się z długimi włosami, ułóż je tak, aby otaczały twoją twarz. Pomoże to nieco rozmyć linię wyraźnych kości policzkowych, z którymi często mamy do czynienia w tym konkretnym rodzaju twarzy. Wybierz też kaskadową fryzurę, w której pasma otaczające twarz są cięte wzdłuż kości policzkowych. Krótsze pasma można podkreślić woskiem do włosów. Teraz wyglądasz idealnie. Jaką wybrać fryzurę, jeśli masz owalną twarz? Owalna twarz jest niekoronowaną królową wszystkich typów twarzy. Dlatego nawet te fryzury, które rzadko pasują do innych typów twarzy, takie jak na przykład pixie, tu będą wyglądać idealnie. Więc jeśli masz owalną twarz, a kości policzkowe i czoło są mniej więcej tego samego rozmiaru, jesteś jedną z tych szczęśliwych, do której pasują prawie wszystkie fryzury. Styliści zalecają wybór fryzur, w której twoja twarz będzie otwarta, podkreślając w ten sposób swoje zalety. Proste, długie włosy, kaskadowa fryzura lub loki to niewątpliwie przepis na sukces dla kobiet o owalnej twarzy. Jaką wybrać fryzurę, jeśli masz okrągły kształt twarzy? Jeśli masz okrągłą twarz, która ma tę samą długość i szerokość, musisz wybrać fryzurę, która wizualnie usuwa nadmierną szerokość i sprawia, że twarz jest nieco bardziej owalna. Pomogą ci w tym loki lub fryzura Kleopatry przysłaniająca policzki. Fryzura Boba, nazwa, którą styliści nadali wydłużonej wersji klasycznej, byłaby również dobrym wyborem dla ciebie. Jest to jedna z najpopularniejszych fryzur gwiazd w ciągu ostatnich kilku lat. Długość włosów sięga około 5 cm poniżej podbródka, co wizualnie wydłuża sylwetkę i doskonale równoważy rysy twarzy. Widzisz, drobne szczegóły mają ogromne znaczenie.
Jaką wybrać fryzurę, jeśli masz trójkątną twarz? Trójkątna lub w kształcie serca twarz charakteryzuje się szerokim czołem i policzkami, zwężoną dolną szczęką i ostrym podbródkiem lub szeroką dolną szczęką i zwężonym obszarem skroni. Dlatego, aby stworzyć atrakcyjny wizerunek, musisz wybrać fryzury, które skorygują obszar pomiędzy policzkami a kośćmi policzkowymi lub skroniami. W przypadku tego typu twarzy styliści zalecają wybór krótkich fryzur. Chociaż spędzisz trochę więcej czasu na stylizowaniu włosów, będziesz dobrze wyglądać ze średniej wielkości pasemkami lub krótką fryzurą. Ponadto jedną z fryzur, która najlepiej pasuje zarówno do boba, jak i do Kleopatry, jest fryzura z grzywką. Grzywka ma za zadanie ukryć szerokie czoło i odwrócić uwagę od ostrego podbródka lub zwężonego obszaru skroni. Jak wybrać fryzurę? Napisz o tym w komentarzach. I nie zapomnij nas polubić.